Bąkowski, jest pan senator Antoni Szymański, są z nami posłowie, poseł Andrzej Jaworski, poseł Dorota Arciszewska, przepraszam, o pani powinien być zawsze, jest poseł pełnomocnik okręgu Janusz Śniadek. Witamy serdecznie, jest z nami wojewoda Dariusz Drelich, witamy serdecznie. Jest z nami ksiądz wikariusz z parafii Świętej Brygidy, ksiądz Krzysztof. Oddaję mikrofon.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, na początek naszego dzisiejszego spotkania bożonarodzeniowego zaśpiewajmy kolędę. Wśród
nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. A witaj, Zbawco, z dawna żądany, cztery tysiące lat wyglądamy na Ciebie, króle prorocy, czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. Na Ciebie, króle prorocy, czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. I my czekamy na Ciebie, Pana, A skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina. Padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina.
Wysłuchajmy teraz Słowa Bożego.
W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym świecie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Podążali więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Powiła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie.
Moi drodzy, czas Bożego Narodzenia to przede wszystkim czas ogromnej nadziei. Jest to tajemnica, no, która jest niepojęta dla człowieka. Dlatego, że każdy człowiek przede wszystkim szuka to, co może sam zrobić. A tu nagle Bóg staje się jednym z nas, staje się człowiekiem, aby uświęcić to nasze życie, aby to życie zmienić ku dobremu. Dlatego, że bez Boga, bez światła, które płynie z nieba, nasze życie płynie ku śmierci. Tego czas Bożego Narodzenia jest przejściem z ciemności do światłości. Trudno zobaczyć Zbawiciela w małym dziecięciu, ale dzięki temu, że Bóg daje nam wiarę, tak jak wiarę Maryi i Józefa, wiarę pasterzy, wiarę Symeona i prorokini Anny, widzimy, że w tej nadziei jest to prawdziwe życie. Dlatego myślę, że łamanie się opłatkiem jest przede wszystkim tym czasem łamania się tą wielką nadzieją. Ja tutaj przyszedłem na to spotkanie prosto z kolendy. Za chwilę dalej będę musiał iść do następnej klatki. I chciałem powiedzieć drogim Państwu tutaj taką jedną rzecz, bo tak jak szedłem właśnie tutaj, to pomyślałem sobie, co mam tu powiedzieć. E, moi drodzy, ta kolenda jest troszeczkę inna niż zeszłego roku, niż dwa lata temu i trzy. Naprawdę. W wielu domach mówi się o nadziei. O nadziei w naszym narodzie. O nadziei, która zrodziła się kilka miesięcy temu.
Tak już fizycznie, ale ta nadzieja już była wcześniej. I tak sobie pomyślałem, patrząc na, tą, na, na Pana Jezusa, który jest właśnie tym dziecięciem, którym tej miłości Pana Boga Bóg dał się w nasze ręce. Jest to też czas, abyśmy popatrzyli, że bez tego przykładu Chrystusa prawdziwego trudno nam jest nieść wszelkie ciężary. Dlatego niech te dzisiejsze życzenia będą tą pełną nadziei, że Bóg objawia się nam właśnie po to, abyśmy przynosili dobre owoce, abyśmy nie zawiedli nadziei, abyśmy właśnie poprzez tą łaskę Bożą szli odważnie, ale również pamiętając, że na samym początku tajemnica wcielenia, tak jak mówi nam święty Paweł, zaczyna się od uniżenia samego siebie, przyjąwszy postać sługi. List do Efezjan. I z tego właśnie uniżenia zrodziła się piękna miłość, która była tym znakiem ofiary na krzyżu i zmartwychwstania. Dlatego właśnie ten dzisiejszy czas jest czasem powstawania, czasem tej nowej nadziei, która nas ma zaprowadzić do Królestwa Bożego, ale przede wszystkim budując nasze człowieczeństwo, naszą ojczyznę, nasz region, nasze miasto i nasze rodziny. Dlatego życzę wszystkim tutaj tej wielkiej nadziei, nadziei, która nie tylko będzie zamknięta w słowach, ale właśnie z tą myślą o tym wszystkim, co Pan Bóg nam przygotował na następny czas.
Bardzo dziękujemy za te życzenia. Oddam teraz głos.